O, darmowy prezent, wezmę go sobie. Ciekawe, co jest w środku.
Dzisiaj ze smutkiem żegnamy najlepszą serię w historii tego kanału, Jurek i Czerwony Ogórek.
Co wy mnie tu żywcem zakopaliście, ojen, jeszcze w takiej trumnie dla bidoków. Jen. Zresztą to, panie księdzu, to wcale nie jest koniec e, serii Jurek i Czerwony Ogórek. Ponieważ od nowego roku n- nadciąga nowa generacja tej wspaniałej serii. Będzie lepsza jakość, a do tego będzie lepsza jakość, a co najlepsze, lepsza jakość. Może fabuła pierwszej generacji była trochę pokręcona. Może se podział na sezony był trochę niepotrzebny. Ale druga generacja będzie lepsza. Piemie- premiera pierwszego odcinka w styczniu. Chyba.